Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie, kochani, pozdrawiam w tę kolejną już niedzielę Wielkiego, Wielkiej Nocy. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy słowa o pokoju. Chrystus, który przychodzi do uczniów, pozdrawia ich słowami: pokój wam. Pewnie w tamtych kręgach kulturowych to słowo, ten zwrot pokój wam, szalom był bardzo popularny, bardzo znany do dzisiaj. Zresztą pozdrawiają się właśnie tak zarówno właśnie mieszkańcy Izraela, pewnie okolicznych państw, szalom i tak dalej, pochodne od tego słowa właśnie wyrażenia dotyczące pokoju. Pokój. Przyzwyczajamy się do tego, że żyjemy w pokoju, że wstajemy rano i jest wszystko dobrze, ale wiemy dobrze, że bywają takie sytuacje właśnie w różnych krajach, także tych, które są wokół nas, które to prowokują w nas również taką myśl o tym, czy ten pokój jest czymś dany na zawsze. Okazuje się, że nie. Że nawet żyjąc w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy wydaje się, że w tych naszych kręgach kulturowych jest i dobrobyt, i w miarę jakaś zgoda, i ludzie szukają pewnego porozumienia, budując różnego rodzaju unie, budując różnego rodzaju porozumienia między sobą, okazuje się, że właśnie w tym czasie jednak ten pokój jest bardzo potrzebny. I nawet wydarzenia tych dni ostatnich pokazują nam, jak bardzo o ten pokój trzeba walczyć. Jednak pewnie tak to jest, że w życiu naszym zawsze będą takie momenty, w którym, w których będzie pewien niepokój zewnętrzny. Na różnych poziomach, nie tylko takich militarnych, ale także po prostu sytuacje, które przynosi nam życie, będą prowokowały pewne niepokoje w nas. A jednak Chrystus mówi: pokój wam. Jednak mówiąc o tym pokoju, nie myśli o tym, że jest dawcą pokoju zewnętrznego. Chrystus nie jest bowiem jakimś politykiem, nie jest władcą przecież tego świata. Mówi do Piłata: królestwo moje nie jest stąd, ale przynosi nam pokój, pokój naszych serc. Pokój potrzebny do tego, aby wszelkie niepokoje zewnętrzne przeżywać w pewnej harmonii wewnętrznej. Relacja z Bogiem właśnie daje nam taki pokój wewnętrzny, pomimo różnych zawirowań. Więc i dzisiaj prośmy Chrystusa właśnie, też rozważając to dzisiejsze słowo, aby wszedł do wieczernika naszych serc, naszych wspólnot, naszych rodzin i aby ten pokój wszystkim nam przyniósł. A ja, kochani, również życzę Wam właśnie niedzieli wypełnionej Bożym pokojem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.